Witam. Od razu mówię, że dla pana ze Szczecina, że nie jestem w swoim warsztacie, jestem w kuchni u mnie w domu. Yy, I teraz w tej chwili organizuję się w nowym warsztacie. I będą filmy się pojawiać regularnie od tego czwartku. I będzie kontynuacja tematu, który dzisiaj Wam omówię. To znaczy przeróbka takiego wentylatora, który dostałem od kolegi. On nie działa. Tutaj jest przełącznik, yy, obroty niskie, czyli wolne wyłączenie, obroty wysokie na dwieście trzydzieści woltów. Co w nim nie działa? Otóż nie działa w nim silnik. Jest spalony. Może sobie wykręćmy. Wszystko jest ten. Musiałem wkropić yy, parę kropli oleju do gwintu, bo nie chciał puścić. Tu jest ten silnik, który będzie wymontowany. I na miejsce tego silnika robimy taką przeróbkę, że na miejsce tego silnika zamontujemy silnik mały od drukarki dwunastowoltowy. On tam paru watów ma. I myślę, że on będzie nawet lepszy niż ten silnik na dwieście trzydzieści. Natomiast tutaj w podstawce będzie tak, transformatorek mały, yy, dwa tranzystorki, cztery oporniki, dioda Zenera. Zaraz narysujemy schemat, jak to będzie po prostu działało. Od razu mówię, że to będzie miało też funkcję podłączenia w samochodzie. Z racji tego, że silnik będzie dwunastowoltowy, no to yy, będziemy korzystali z transformatora, prawda? A do samochodu też będziemy mogli go wykorzystać. To jest cały schemat. Czyli tak, tutaj mamy dwieście trzydzieści woltów. Przez bezpiecznik. Oczywiście musi być zawsze bezpiecznik. Yy, transformator dwieście trzydzieści na załóżmy piętnaście. Tutaj albo może być w sumie dwanaście, bo elektrolit i tak podbije, zaraz będzie mówione. Mostek Greca i do masy te kreseczki. To jest wszystko masa, czyli to jest połączone ze sobą, idzie do minusa. Czyli tu. Yy, filtrujący elektrolit cztery tysiące siedemset mikro na pięćdziesiąt woltów. Zawsze musi być przynajmniej o pięćdziesiąt procent zapas, bo inaczej wybuchnie. Tutaj układ stabilizujący z z tranzystorem B L D sto trzydzieści dziewięć i diodą Zenera. I tutaj zasilanie z, y, ewentualne z samochodu, prawda? Czyli tutaj mamy wpięte dwanaście, bo pomija stabilizację i ten. Yy, tutaj mamy tranzystor sterujący silnikiem i potencjometr regulujący, to znaczy tutaj regulujemy na bazie i tutaj diodka, koniecznie ona musi być, ja ją podkreślę, koniecznie musi być ta dioda. To jest dioda zabezpieczająca przed spaleniem się silnika w czasie przeciążenia, czyli jeden N czterdzieści zero siedem.
Prawda? I tutaj mamy opornik zabezpieczający na bazę, żeby nam tranzystor... Ja kiedyś byłem świadkiem, że tranzystor mi wybuchnął, po prostu wybuchnął. Mocny tranzystor porządny N P N. Yy, I tranzystorek B D sto trzydzieści dziewięć. B C pięćset czterdzieści siedem się nie nadaje, dlatego że tu mamy dwuwatowy silnik yy, dwunastowoltowy. Czyli to jest yy, sześćset miliamperów, więc no zupełnie się nie nadaje, prawda, bo by się spalił natychmiast ten B C pięćset czterdzieści siedem. I to jest cały układ. Do zobaczenia w czwartek lub w piątek, ewentualnie w sobotę, gdy będziemy to robili. Dziękuję bardzo.